Cześć, jestem Kuba i witam Was ze sklepu Bike and Chill. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam moją propozycję prezentów świątecznych w kategorii bez ograniczeń finansowych. Także zaczynajmy. W tym filmie pojawi się dużo elektroniki, gdyż już jeśli mamy właśnie trochę większy budżet, nie musimy się ograniczać, to możemy tutaj dużo zdziałać, jeśli chodzi właśnie o elektronikę. A jak wiadomo, kolarze są to gadżeciarze i lubią bardzo dużo elektroniki. Zacznijmy sobie właśnie od może radarów, czyli coś, co poprawi nam bardzo bezpieczeństwo w trakcie jazdy. I jeśli chcemy, by nasza obdarowana osoba czuła się bezpiecznie w trakcie jazdy, warto sprezentować jej taki radar, który zapinamy na sztyce z tyłu siodełka. Po podłączeniu go z komputerkiem rowerowym wyświetlają się alerty o nadjeżdżających samochodach i komunikaty. I mamy tutaj taki radar z Magic Shine'a oraz z Garmina. Następną propozycją będą komputerki rowerowe, tak zwane liczniki, G P S-y. I mamy tutaj różne propozycje, jeśli chodzi o Garmina, różne modele, a także Wahoo, Bolty oraz Roamy. A także nowość, jeśli chodzi o Wahoo, czyli komputerek, który miał niedawno premierę, Wahoo ELEMNT Ace, który jest całkowitą nowością na rynku i tak naprawdę mocną innowacją, jeśli chodzi o różne jego cechy, które wprowadził aktualnie na rynek. Do elektroniki możemy tak, także zaliczyć pedały z miernikiem mocy. Jak wiadomo, każdy, który gdzieś tam zaczyna bardziej trenować, zaczyna patrzeć na cyferki i wtedy fajnym prezentem są takie pedały z miernikiem mocy. Przykładowo tutaj mamy Wahoo Speedplay PowerLink Zero. Są to jednostronne pedały z miernikiem mocy i w takim zestawie otrzymujemy pedały z miernikiem oraz bloki. Następnie przejdziemy do okularów rowerowych i tutaj mamy pełną dowolność, jeśli chodzi o kombinację. Jest duży wybór rodzajów oprawek, różne kształty, różne kolory soczewek i dopasujemy coś pod właśnie stylówkę kolarza, pod kask oraz resztę ubioru. Następnie coś dla bikepackingowców lub właśnie na wyprawy rowerowe, czyli torby Apidury, ukierunkowane stricte właśnie pod bikepacking. Jest ich tak naprawdę masa różnych modeli. Mamy modele bardziej racingowe, bardziej bikepackingowe, o różnych rozmiarach, o różnym zastosowaniu, także też wszystko będzie w linku, żeby można było sobie sprawdzić i dobrać coś adekwatnego dla osoby obdarowywanej. Oczywiście standardowo możemy też zakupić voucher, który tym razem możemy wykorzystać nie tylko na różne produkty, ale także na bike fitting. I możemy osobie obdarowanej kupić voucher do wykorzystania właśnie na bike fitting w naszym studio.
Dzięki temu osoba, której prezentujemy taki voucher, będzie mogła w pełni komfortowo, wygodnie i zdrowo jeździć na rowerze. Poprawi się, poprawią się jej osiągi oraz wygoda i zdrowie. A teraz przejdźmy do trenażera, a dokładniej Wahoo Kickr Core, czyli chyba aktualnie najlepiej wycenianym trenażerem w swojej klasie. No i teraz większe gabaryty, czyli bagażniki rowerowe marki Spinder. I mamy tutaj zarówno bagażniki dachowe, jak i z tyłu na hak auta. Są to wersje na dwa rowery, trzy lub cztery. Także to też linki będą w opisie. Jest to fajny tak naprawdę prezent dla całej rodziny, która gdzieś wybiera się na przykład na wakacje z rowerami i potrzebuje zabrać ze sobą właśnie rowery. To już wszystko w tym filmie. Były to moje propozycje prezentów świątecznych bez ograniczonego budżetu. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do oglądania następnych naszych filmów.